Dajcie.
Main.
Tego to szczerze nie wiem.
Main coś.
Najbardziej mnie po prostu boli to w E46, że to jest tak stare auto i to widać, że to już jest stare auto i... Nie chciałbym teraz coś wygodnego, czyli po prostu taką właśnie E60 w automacie, mieć wyjechać przez świat.
Planting.
Ale tylko benzynka.
A kiedy?
Fork. Dziękuję za obserwację. Mida podjechali. O! Pieniądze. Kto to taki mądry?
Tomek. 3 złote.
Last track.
Chyba nie pójdzie ten mecz.
Tomek! Dla ciebie to zrobię, hopie. Dzięki, wariacie. Więc musisz się teraz odwdzięczyć i sam przyjść. Bez mojego upominania się.
Na siatce sobie ty.
Dobrze, Luki. O kurwa.
Dobrze! Forma muta!
Sorry.
CT.
Nice.
To wszystko dla Tomka. Szczerze, Faceit trochę mnie nie kręcą.
Nie, no on zrobił 360! Minus 93. Ale ham głupi.
O kurwa. Chuj, paka leży.
No.
Nice. Left.
Żółta, żółta. Żółta.
Nie no, jeszcze jeden.
Wait.
Dostał jeszcze na łeb. Widzowie, serduszka na czat. Tak, w ramach docenienia. O, oj, dwóch zabiłem jeszcze.
To już chyba wolimy tego Anubisa zagrać niż śpiewać jakieś piosenki.
No, no. <laughs> Chyba tak.
Bo mniejszy cringe jak przegramy w grze, a tak to...
Paka leży.
A, no i super.
Palę pakę.
One one half HP.
Ja śpiewać nie umiem.
Właśnie.
Więc wolę nie. No, ja wolę. Wolę ani sam już nie śpiewać, ani nie słuchać, jak moi koledzy śpiewają, bo nie potrafią. Szanuję takie rodzicielstwo, gdzie spełnia się faktycznie pragnienia i potrzeby dziecka. Bo musisz, Łukasz, na spokojnie strzelać, bo ty za bardzo się napalasz.
No,
Widzisz chłopa i od razu nadupcasz, a musisz przycelować. No i wtedy ci dobrze idzie.
a przecież jak miałem przycelować do...
Mam pakę, mam pakę, mam pakę, mam pakę, mam pakę, mam pakę.
No dobra, idę, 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 idę. Squeaky, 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 squeaky.
Dobra.
Oh, two in A.
Main.
<laughs> Jak ja kocham rozdawać pestki, chłopie. To jest najlepsze uczucie na świecie.
O, super, nie trafiłem jeszcze.
No dobra, tutaj pestka akurat nie siadła, no ale...